Powiatu do lat 15. Chłopcy grają o Mistrzostwo Powiatu do lat 13 w piłce halowej, piłce nożnej halowej. Turniej organizowany jest jako Mistrzostwo Powiatu LZS, bo dwie drużyny najlepsze wyjadą na eliminacje strefowe, na finał strefy Jeleniogórskiej LZS. Natomiast rozgrywany jest pod patronatem burmistrza miasta Kamienna Lubawka i dzisiaj ten turniej jest o Puchar Burmistrza Lubawki. Ja cieszę się bardzo, że mogę Wam przedstawić pana Marcina Króla, wiceburmistrza miasta Lubawka.
Witam serdecznie.
Jakby idąc dalej, jeśli chodzi o organizatorów i o sponsorów tego turnieju, pan Mariusz Żyzny, jako wiceprzewodniczący Rady Miasta Lubawka, reprezentuje radnych i Rady Miasta. Witam serdecznie również trenerów, pana Edwarda Tasiora, trenera dziewcząt Dragon Miszkowice. Trenerem MKS-u Chełmska Śląskiej jest pan Mariusz Żyzny. Teraz uwaga do chłopców. Chłopcy grają turniej systemem każdy z każdym, czyli rozgrywa każda drużyna 4 mecze. Sędzią głównym zawodów jest pan dla chłopców, jest pan Mariusz Żyzny. Jedna osoba, trzy zadania, trzy funkcje. Mecze dziewcząt poprowadzi pan dyrektor Łukasz Wilczak. Przedstawiamy drużyny chłopców, bo nie przedstawiliśmy oczywiście gospodarze Orzeł Lubawka 1. Druga drużyna Orła Lubawka jest? Jest. I trenerem drużyn jest pan Andrzej Olszański.